Czy kiedykolwiek miałeś przeczucie, że coś niesamowitego zaraz wydarzy się, jakbyś wiedział, że Bóg ma dla ciebie wielkie plany, ale nigdy się one nie zrealizowały? To jest dzieło wroga, który próbuje zablokować twoje błogosławieństwo. Może przeoczyłeś znaki, które Bóg ci wysłał, co sprawiło, że te błogosławieństwa się nie spełniły. Ale nie martw się, Bóg zawsze jest przy tobie. Zastanówmy się nad dziewięcioma znakami, które pokazują, że błogosławieństwa Boże są w drodze. Zastanawiałeś się kiedyś, czy dobre rzeczy są tuż za rogiem, w tw- więc zwróć uwagę i zostań ze mną do końca. Zanim zaczniemy, nie zapomnij subskrybować kanału i włączyć dzwonka powiadomień. Błogosławieństwa Boże są dowodem Jego miłości i łaski dla tych, którzy naprawdę. Te błogosławieństwa są ciągłym przypomnieniem, że Bóg zawsze czuwa nad tobą i pracuje, aby przynieść dobro w twoim życiu. Może być trudno, gdy się modli i nie widzisz natychmiastowych rezultatów, ale Bóg wysyła znaki, aby pokazać, że cię słyszy. Poznanie tego, co Bóg robi za kulisami i rozpoznanie znaków Jego błogosławieństw w twoim życiu pomoże ci iść naprzód. Więc jakie są te znaki, które nie są takie oczywiste? Po pierwsze, napotkanie trudnych sytuacji. Rzadko spotyka się kogoś bez problemów w życiu, nawet jeśli jest chrześcijaninem. Od czasu do czasu przeżyjesz trudne chwile. Chociaż większość ludzi myśli, że wyzwania pochodzą od wroga, mogą one również być znakiem, że plan Boga się rozwija. Czasami dobre rzeczy w twoim życiu mogą zmienić się na gorsze, takie jak utrata pracy, upadek biznesu lub problemy w związku. Może się wydawać, że osoby, które kocha, działają przeciwko tobie lub że twoje własne nastawienie zmienia się na gorsze. Wyobraź sobie, że idziesz do pracy pewnego dnia i nagle zostajesz zwolniony. Jakbyś się wtedy czuł? Bez względu na to, jak bardzo błaga, twój szef nie zmieni zdania. Co robisz w takiej sytuacji? Dodatkowo, może to było twoje jedyne źródło utrzymania i miliony myśli zaczynają biegać po twojej głowie. Możesz nawet złościć się na Boga za to, że postawił cię w tej złej sytuacji, ale może On zrobił to z jakiegoś powodu. Może ma dla ciebie coś jeszcze lepszego i jedynym sposobem, aby zwrócić twoje, było odebranie. To samo dotyczy twoich związków i Biblia mówi nam, że serce człowieka jest zwodnicze i przew... Dlatego ktoś może moim przyjacielem dzisiaj, a jutro zwrócić bez widocznego. To jest rzeczywistość. Kiedy to się powtarza, musisz zerwać więzi z tą osobą. Jeśli tego nie zrobi, Bóg zrobi to za... Kiedy życie rzuca ci te wszystkie wyzwania, po prostu weź głęboki i zaufaj. Nie wyciągaj wniosku, że cię opuści. Zamiast tego potraktuj jako moment na wzmocnienie swojej wiary. Łatwo jest ufać Bogu, gdy wszystko idzie dobrze, ale to zupełnie inna historia, gdy czasy są trudne. Chociaż trudne chwile są złe, są one częścią Bożego planu. Jeśli przejdziesz przez te trudne chwile, nie tracąc wiary w Boga, Oznacza to, że jesteś gotowy na otrzymanie błogosławieństw, które On dla ciebie przygotował. Pamiętaj, że w liście do Rzymian osiem osiemnaście świętego Paweł mówi nam, że cierpienia obecnego czasu nie są warte porównania z chwałą, która ma się objawić w nas. Czyż to nie jest niesamowite? Trzymaj się tych słów mocno i ufaj, że Bóg przygotowuje ciebie coś wspaniałego. Po drugie, Bóg oczekuje od nas poświęcenia. Poświęcenie oznacza rezygnację z czegoś ważnego dla nas, aby pomóc komuś innemu lub dążyć do czegoś wyższego. Pomyśl o tym, jak mówisz swojemu dziecku, żeby zamiast oglądania telewizji poświęciło czas na naukę. Początkowo może to wydawać się karą, ale kiedy zobaczy owoce swojej pracy w postaci dobrych, będzie ci wdzięczny. Podobnie jest z Bogiem. Kiedy prosi nas o rezygnację z czegoś, nie tylko nas testuje, ale przygotowuje na przyjęcie większych błogosławieństw. W Księdze Przysłów jedenaście dwadzieścia pięć czytamy: dusza hojna będzie nasycona, a kto innych pokrzepia, sam. Bóg nie prosi nas o rezygnację z rzeczy, marzeń czy relacji, aby nas uczynić nieszczęśliwymi. On przygotowuje miejsce na coś większego. Mówi: pozwól mi usunąć, abyś mógł iść naprzód. Przypomnij sobie historię Abrahama. Bóg powiedział mu, aby ofiarował swojego syna Izaaka. Abraham, pełen wiary i posłuszeństwa, był gotów to zrobić bez wahania. Nawet strach przed utratą jedynego dziecka go nie powstrzymał. Widząc jego wierność, Bóg pobłogosławił go obficie, obiecując, że jego potomstwo będzie liczne jak gwiazdy na niebie. R C dwadzieścia dwa, siedemnaście. Poświęcenie nie polega tylko na rezygnacji z pieniędzy czy rzeczy materialnych. Bóg pragnie, abyśmy oddali Mu nasze serce, umysł i duszę jako żywą ofiarę. To oznacza, że nie poddajemy się, gdy napotykamy trudności. Zamiast tego koncentrujemy się na realizacji naszych ambicji w służbie Jego Królestwu. Czy kiedykolwiek musiałeś złożyć ofiarę dla Boga? Jakie były tego rezultaty? Pomyśl. A teraz przejdźmy do trzeciego znaku. Wyjścia ze swojej strefy komfortu. Wszyscy lubimy komfort, ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, by porzucić go na rzecz nieznanego? Czy jesteś gotów podjąć to ryzyko? Czasami musimy robić rzeczy, których naprawdę nie chcemy, ale które są częścią Bożego planu. Wychodzenie z naszej komfortowej strefy może być trudne, ale jest to znak, że Bóg przygotowuje dla nas nowe możliwości i przygody. Pomyśl o tym, jak o podróży. Kiedy opuszczasz znane i wygodne miejsce, otwierasz się na nowe doświadczenia i błogosławieństwa, które Bóg dla ciebie przy- Nie bój się tego dyskomfortu, bo jest to droga do większych rzeczy. Pamiętaj, Bóg zawsze ma plan dla ciebie, a każde poświęcenie i każdy krok poza strefę komfortu przybliża cię do spełnienia Jego obietnic. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak spojrzenie na rzeczy z nowej perspektywy może otworzyć twoje oczy na możliwości, które są tuż przed tobą? A wiesz, co jest w tym najwspanialsze? Bóg jest przy tobie na każdym kroku tej drogi. On nie tylko prosi cię, abyś wyszedł ze swojej strefy komfortu i poszedł dowolną ścieżką. On daje ci wszystkie narzędzia potrzebne do podboju nowych terytoriów. W ten sposób przygotowuje cię do otrzymania większych błogosławieństw i wywarcia głębszego wpływu na świat. Pomyśl o Abrahamie. Bóg wyprowadził go z domu jego ojca, gdzie zawsze mieszkał, i zaprowadził go do miejsca, o którym nigdy by nie pomyślał. Ale błogosławieństwa Boże sprawiły, że wszystko było tego warte. Może twoja sytuacja nie jest dokładnie taka. Może Bóg wzywa cię, abyś opuścił swoją wymarzoną pracę i zaczął bronić słabszych w swojej społeczności. Ale ty się opierasz, myśląc, że jesteś na to za dobry, mając dobrze płatną pracę, tak jak Piotr. Albo może Bóg prosi cię, abyś porzucił swoją pracę i poświęcił się pełnoetatowej służbie duszpasterskiej. A ty wciąż mówisz, że to nie jest twoje powołanie. Jeśli to nie jest powołanie od Boga, to czyje jest? To prowadzi nas do kolejnego ważnego punktu. Kiedy Bóg interweniuje, to tak, jakby układał puzzle, łącząc odpowiednie kawałki, aby przynieść ci błogosławieństwo. Czasami spotykasz kogoś, kto staje się kluczowym elementem twojego sukcesu. To jest wyraźny znak, że błogosławieństwa Boże są w drodze. Wiele osób odrzuca te spotkania jako zwykłe przypadki, ale czasami przyjaciel może być w rzeczywistości pomocnikiem wysłanym. Nie wątp, Bóg dokładnie wie, czego potrzebuje i kiedy tego. Nie zawsze dostajesz to, czego chcesz, ale Bóg gwarantuje, że będziesz miał to, czego potrzebujesz. On sprowadza ludzi do twojego życia w odpowiednim momencie, aby ci pomóc. Może to być przyjaciel, mentor, szef, a nawet nieznajomy. Kimkolwiek są, wchodzą do twojego życia gotowi do pomocy w misji, którą Bóg im powierzył. Kiedy zaczynasz dostrzegać te połączenia, zauważasz, że Bóg kieruje twoją drogą. On działa, aby sprowadzić odpowiednich ludzi i zasoby do twojego życia, pomagając ci w twojej podróży. To tak, jakby tworzył zespół, w którym każdy ma swoje talenty i specjalne umiejętności, aby pomóc ci osiągnąć pełny potencjał. Najbardziej niesamowite jest to, że te boskie połączenia często przynoszą niespodziewane błogosławieństwo. Otwierają drzwi do rzeczy, o których nigdy nie myślałeś, ani nie prosiłeś. Wyobraź sobie, że Bóg wysyła małe prezenty, aby pokazać ci, że zawsze jest przy tobie i działa w twoim życiu. Czy spotkałeś kiedyś kogoś, kto wydawał się mieć specjalny blask?
Czasami jest zaskakujące, jak wszystko układa się idealnie, jakby to było przeznaczone. Spotkanie tej wyjątkowej osoby jest jak wygrana na loterii. Kiedy zaczynasz często widzieć numer pięć, jest to jak znak od wszechświata, że nadchodzą nowe możliwości. Bóg wysyła ci tajemniczą wiadomość, informując, że dobre rzeczy są na horyzoncie. W Biblii, w Apokalipsie trzy osiem jest napisane, że Bóg otwiera drzwi, których nikt nie może zamknąć. Chodzi o to, aby być wiernym sobie i podążać za Bożym planem, który jest częścią podróży. Kiedy pojawiają się możliwości, czy to nowa oferta pracy, szanse na rozwinięcie biznesu, czy możliwość przeprowadzki do lepszego miasta z większymi możliwościami, pamiętaj, że te okazje nie są przypadkowe, są częścią Bożego planu, stworzonego specjalnie dla ciebie i twoich unikalnych. Błogosławieństwa Boże mogą pojawiać się również w chwilach potrzeby, na przykład gdy widzisz cud. Kiedy zaczynasz rozpoznawać błogosławieństwa w formie pieniędzy, wsparcia emocjonalnego lub duchowego przewodnictwa, jest to wyraźny znak, że Bóg się tobą opiekuje. Ufaj, że zawsze będzie przy tobie i da ci wszystko, czego potrzebuje. Gdy ludzie zaczynają ci robić przysługi bez wyraźnego powodu, to kolejny znak, że błogosławieństwa Boże są w drodze. Ludzie mogą zrobić wszystko, aby ci pomóc, nawet złamać zasady. Drzwi zaczną się otwierać same, a okazje pojawią się znikąd. Pamiętaj jednak, że to nie dzieje się dlatego, że ludzie są tobą zafascynowani lub uważają, że jesteś najlepszy w tym, co robi. Zobacz te momenty jako sposób, w jaki Bóg się tobą opiekuje, pokazując swoje błogosławieństwa. Kiedy te możliwości zaczną się pojawiać, zrozumiesz, że prowadzą cię w nowym kierunku. To tak, jakby Bóg dawał ci szansę na nowy początek, z życiem pełnym błogosławieństw i możliwości, o których nigdy nie marzyłeś. Najbardziej niesamowite w otwierających się drzwiach jest to, że często prowadzą do jeszcze większej liczby otwierających się drzwi. To tak, jakby Bóg wyznaczał ścieżkę, prowadząc cię bezpośrednio do swojego planu dla twojego życia. W Biblii jest wiele przykładów, jak Bóg był wierny swoim wyznawcom, na przykład gdy powiedział: pozwól mojemu ludowi odejść, i wyprowadził Izraelitów z Egiptu, nawet gdy wydawało się to niemożliwe. Faraon był uparty, ale Bóg nie pozwolił mu zwyciężyć. I choć podróż trwała znacznie dłużej niż się spodziewali, Bóg był tam na każdym kroku, otwierając drzwi, gdy napotykali ślepe. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad momentami, w których Bóg otwiera drzwi w twoim? To jak wtedy, gdy Izraelici w końcu dotarli do ziemi obiecanej, żyjąc najlepszym życiem, a ty, gdy widzisz te otwierające się drzwi, wykorzystujesz ten moment i idziesz naprzód. Czy pozwalasz, by te możliwości ci umknęły? Te otwierające się drzwi są znakami, że błogosławieństwa Boże są w drodze, I musisz je chwycić, aby otrzymać wszystko, co On dla ciebie przygotował. Pomyśl o znakach, które wskazują na nadejście Bożych błogosławieństw. Na przykład odczuwanie silnej potrzeby poprawy siebie. To intensywne pragnienie rozwoju osobistego jest sposobem, w jaki Bóg popycha cię do wzrostu i poszerzenia swoich horyzontów, wchodząc w nowe obszary wiedzy i mądrości. Kiedy czujesz ten impuls, nie ignoruj. Może zaczniesz interesować się książkami duchowymi lub poczujesz nagłą chęć nauki nowej umiejętności związanej z pracą. Cokolwiek to jest, jest to znak, że Bóg przygotowuje cię na dobre rzeczy, które mają nadejść. To tak, jakby mówił, przygotuj, błogosławieństwa są na... Pomyśl o tym jak o treningu do maratonu. Nie budzisz się pewnego dnia i decydujesz się przebiec maraton bez treningu. Trenujesz przez tygodnie lub miesiące, wzmacniając się i zwiększając wytrzymałość, aż poczujesz, że jesteś gotowy. Podobnie, gdy czujesz pragnienie poprawy siebie, to Bóg mówi, przygotuj się, bo nadchodzą dobre rzeczy, ale najpierw musisz być gotowy. A gdy zaczynasz odzyskiwać to, co straciłeś, to kolejny znak. Kiedy rzeczy, które wydawały się stracone na zawsze, zaczynają wracać. Jest to przypomnienie, że Bóg może przekształcić nawet najtrudniejsze części naszego życia w coś do... Jak mówi w księdze Joela dwa dwadzieścia pięć, Bóg obiecuje wynagrodzić wszystkie złe rzeczy, które się wydarzyły. Może odnowić zerwany związek, odbudować twoje finanse, a nawet przywrócić zdrowie, tak jak to zrobił z Hiobem. Hiob nigdy się nie poddał, a Bóg nie tylko przywrócił to, co stracił, ale dał mu jeszcze więcej niż miał wcześniej. Widzenie tych odnowień jest przypomnieniem o miłości i dobroci Boga. I nie chodzi tylko o to, co On przywraca, ale o to, jak nas przekształca w tym procesie. Kształtuje nas na najlepszą wersję nas samych, na osobę, którą nas stworzy i daje nam odpowiednie nastawienie, aby poradzić sobie z błogosławieństwami, które nam daje. Możesz także zacząć odczuwać przytłaczający pokój i radość, nawet w środku. To uczucie szczęścia i spokoju to Bóg przygotowujący cię na dobre, szepcze ci do ucha, że jest z tobą, że jest wierny. Przygotowuje cię na przyjęcie wszystkich dobrych rzeczy, które mają nadejść. W chwilach trudności zaczynasz widzieć rzeczy w inny sposób, skupiając się na tym, co naprawdę. Bóg używa chaosu, aby przetestować twoją wiarę i uczynić cię silniejszym. To część Jego planu, aby przygotować cię na nadchodzące błogosławieństwo. Więc kiedy sprawy stają się trudne, pamiętaj, że to nie dlatego, że sam jesteś supersilny. Bez pomocy Boga nie przetrwa tych trudnych czasów. Przyjmij pokój i pocieszenie w środku i bądź wdzięczny za pracę, którą Bóg wykonuje. Zwracaj uwagę na boskie znaki, które potwierdzają, że jesteś. Te potwierdzenia są jak wiadomości mówiące, że robisz właściwą rzecz. Te znaki potwierdzają, że błogosławieństwa Boga są w drodze. Zaufaj Mu ponieważ On przekształci twoje zmagania w zwycięstwa i twoje straty w zyski. Jak wiesz, istnieje wiele sposobów, w jakie Bóg potwierdza swoje obietnice i swoje słowa w naszym życiu. Ale prawdziwe pytanie brzmi, jak zauważa, że Bóg wypełnia swoje obietnice? Może to być poprzez sny, wizje, prorocze wiadomości lub nawet odpowiedzi na twoje modlitwy. W Księdze Hioba trzydzieści trzy, czternaście, piętnaście jest napisane: Bóg przemawia raz, a nawet dwa razy, lecz ludzie tego nie dostrzegają. W śnie, w nocnym widzeniu, gdy głęboki sen pada na ludzi, gdy drzemią w swych... Pomyśl o tym, jak czasami zasypiasz głęboko i masz te intensywne sny. W czasach biblijnych ludzie tacy jak Maria, Zachariasz i Józef doświadczali snów i wizji, które wyraźnie pokazywały, że Bóg jest z nimi. Bóg może również wysłać proroków, aby potwierdzić swoje słowa. Prorocy są jak posłańcy Boga. Używa ich, aby rozmawiać ze swoim ludem i potwierdzać swoje obietnice. Pamiętaj proroka Elizeusza. W drugiej Księdze Królewskiej siedem jeden ogłosił koniec głodu w Samarii, mówiąc: jutro o tej porze miara najczystszej mąki będzie sprzedawana za jednego sykla, a dwie miary jęczmienia za jednego sykla u bram Samarii. Ci, którzy wątpili, nigdy nie zobaczyli, ani nie cieszyli się z tych błogosławieństw. A ty, mój przyjacielu, czy przeżyłeś coś podobnego? Czy kiedykolwiek wątpiłeś w obietnicę Boga z powodu fałszywych? Czy odrzuciłeś prawdziwą wiadomość od Boga z powodu zamieszania? Innym sposobem, w jaki Bóg potwierdza swoje obietnice, są wizyty anielskie. Kiedy Bóg obiecał Abrahamowi i Sarze syna, uwierzyli. Minęły lata, a nic się nie działo. Ale pewnego dnia anioły odwiedziły ich dom i potwierdziły, że Sara będzie miała syna w następnym roku. I tak się stało. Bóg również pokazał swoje błogosławieństwa Marii poprzez anioła. Boskie potwierdzenia przychodzą również poprzez odpowiedzi na modlitwę. Kiedy Bóg odpowiada na twoje modlitwy, jest to wyraźny znak, że Jego błogosławieństwa są w drodze. Nawet jeśli odpowiedzi nie przychodzą w taki sposób, jakiego się spodziewasz, zawsze okazują się dla twojego. Musisz być świadomy znaków wokół. Bóg komunikuje się na wiele sposobów, więc jeśli jesteś skoncentrowany w jednym kierunku, możesz przegapić znaki, które są tuż przed tobą. Co więc powinieneś zrobić? Zwróć się do modlitwy, gdy jesteś zdezorientowany lub zagubiony. W Księdze Jeremiasza trzydzieści trzy, trzy jest napisane: Wołaj do mnie, a odpowiem ci i oznajmię ci wielkie i niepojęte rzeczy, których nie znasz. Doświadcz niesamowitych rzeczy, których nigdy nie sobie wyobrażasz, ale jeśli nie będziesz szukał, będziesz zagubiony. Więc, drogi przyjacielu, bądź czujny i otwarty na błogosławieństwa Boga.
Naucz się być cierpliwym. Tak jak rolnik sadzi nasiona i czeka, aż wyrosną, musisz ufać Bogu i mieć wiarę. Bóg działa w tajemniczy sposób i wie, co jest dla ciebie najlepsze. Jeśli jeszcze nie widziałeś błogosławieństw, bądź cierpliwy. Odpowiedni czas jeszcze nie nadszedł, ale zaufaj, że one przyjdą. Bóg zawsze wypełnia swoje obietnice. Jeśli powiedział, to zrobi. Ciesz się bliskością Boga i zobacz, jak wypełnia swoje obietnice. Wierz w Jego obietnice i codziennie je ogłaszaj z wiarą. Pamiętaj, Bóg nigdy nas nie opuszcza i Jego błogosławieństwa są w... Módlmy się, drogi Panie, dziękuję Ci za wszystko. Jesteś niesamowity. Jesteś powodem, dla którego brakuje mi słów. Chcę tylko podziękować za opiekę nade mną i chronienie mnie przed wszelkim złem. Dziękuję, że zawsze zapewniasz mi i mojej rodzinie to, czego potrzebujemy. I dziękuję, że tak wiele mnie dziś nauczyłeś. Jesteś najlepszy. Proszę, przebacz mi wszystkie złe rzeczy, które zrobiłem i udziel mi swojej łaski. Wiem, że nie byłbym tutaj bez Twojej miłości i współczucia. Dziękuję, Boże, za wszystko. Wiem, że to Ty odpowiadasz za wszystkie dobre rzeczy w moim życiu. Dziękuję, że się mną opiekujesz i błogosławisz. Nigdy niczego mi nie brakowało dzięki Tobie. Widzę wszystkie dobre rzeczy, które nadchodzą i jestem bardzo wdzięczny. Dziękuję, że zawsze zapewniasz i otwierasz. Ludzie mogą zobaczyć Twoje dzieło w moim życiu i doceniam to. Jestem otoczony błogosławieństwami. Przyznaję, że czasami czuję się zniechęcony, gdy moje modlitwy wydają się nie być wysłuchane. Ale wierzę, że wiesz, co jest dla mnie najlepsze. Pomóż mi dostrzec małe błogosławieństwa, których mogę nie zauważyć i okazywać za nie wdzięczność. Proszę o zdolność jasnego widzenia i podejmowania mądrych decyzji, aby rozpoznać, kiedy działasz w moim życiu. Daj mi wiarę i cierpliwość, aby ufać, że jesteś wiernym Bogiem, który zawsze wypełnia swoje obietnice. Zawsze się mną opiekowałeś w sposób, którego nawet nie rozumiem i jestem tego świadomy. Ten moment nie będzie inny. Twoje słowo przypomina mi, że jesteś Bogiem obfitości i chcesz błogosławić swoje dzieci dobrymi rzeczami. Trzymam się tej obietnicy w moim życiu dzisiaj i wiem, że zawsze wypełniasz swoje słowo. Pomóż mi być odpowiedzialnym z zasobami, które... Daj mi mądrość, aby używać ich w sposób, który Cię uczci. Daj mi hojne serce, gotowe do dawania, gdy tylko mogę. Co najważniejsze, Panie, podnoszę ręce w podziękowaniu za wszystko. Dziękuję za wszystko, co dla mnie. Wiem, że to Ty kochasz błogosławić swój lud. Modlę, błogosławieństwa nadal na mnie spływały i abym mógł pokazać innym, jak wspaniały jesteś poprzez moje. Ufam Tobie i podążam za Twoim przewodnictwem, wiedząc, że Twoja miłość nigdy nie. Dziękuję, że słyszysz. Jeśli ten filmik Cię poruszył, proszę, polub, skomentuj, subskrybuj i podziel się.